Kiedy młoda wdowa, pogrążona w bólu i izolacji, przyjmuje pomoc mężczyzny, który wydaje się być zwykłym żebrakiem, aby zająć się jej ogrodem, nie mogła sobie wyobrazić wpływu, jaki ta decyzja będzie miała na jej życie. Witajcie na kanale. Życie pisze różne scenariusze. Mam nadzieję, że spodoba wam się ta historia. Laura, młoda wdowa, mieszkała w dużym mieście. Od tragicznej śmierci męża kilka lat temu wycofała się ze świata, pogrążając się w głębokiej izolacji. Dom, który kiedyś był pełen śmiechu i miłości, teraz emanował ponurą ciszą i był w kompletnym nieładzie. Każdy kąt odbijał jej ból i samotność niczym lustro jej złamanego serca. Każdego dnia Laura walczyła z własnym smutkiem, oscylując między nadzieją a rozpaczą. Próba pójścia naprzód była ciągłą walką, naznaczoną wysiłkiem, by utrzymać dom i swoje życie w porządku. Pewnego ranka, gdy wychodziła do pracy, do Laury podszedł nieznany mężczyzna. Jego zniszczone ubranie i zmęczony wyraz twarzy sprawiały, że wyglądał jak żebrak. Jednak jego oczy, choć nieśmiałe, wyrażały nieoczekiwaną życzliwość. Łagodnym głosem przedstawił się jako Arnold i zaoferował swoje usługi ogrodnicze w zamian za posiłek. Na początku Laura wzdrygnęła się, obawiając się zaufać nieznajomemu. Jednak coś w skromnej postawie Arnolda skłoniło ją do ponownego zastanowienia. Bez większych oczekiwań zgodziła się, dając mu trochę pieniędzy. Pocieszała się myślą, że dom będzie zamknięty, a on będzie miał dostęp tylko na zewnątrz. Może weźmie pieniądze i odejdzie, pomyślała, nie doceniając wpływu, jaki to przypadkowe spotkanie będzie miało na jej życie. Tego dnia Laurę czekał wyjątkowo trudny dzień. Nagromadzona praca i nieustanne wymagania sprawiały, że każda chwila była dla niej ciężarem. Czuła się wyczerpana fizycznie i emocjonalnie, próbując zrównoważyć swoje codzienne obowiązki z ciągłym zmęczeniem. Kiedy dzień wreszcie dobiegł końca, Laura ledwo pamiętała spotkanie, które miała z mężczyzną tego ranka. Po powrocie do domu czekało na nią coś nieoczekiwanego. Podchodząc do bramy, Laura była zaskoczona, widząc swój ogród nie tylko posprzątany, ale także z drobnymi naprawami ogrodzenia i dachu szopy na narzędzia. Poczuła mieszankę wdzięczności i zaskoczenia. Arnolda już tam nie było, ale dobrze wykonana praca mówiła sama za siebie. Wszystko było tak zadbane, że Laura nie widziała swojego podwórka w takim stanie od lat, przywołując szczęśliwe wspomnienia. Wchodząc do domu, Laura nie mogła przestać myśleć o wszystkim, co zrobił ten młody człowiek. Poczuła silną potrzebę podziękowania mu osobiście za poświęcenie troski i uwagi jej domowi, czego nie robiła od dłuższego czasu. Następnego ranka, po przebudzeniu, Laura poszła na podwórko po pocztę i zobaczyła Arnolda przechodzącego ulicą. Szybko zaproponowała mu coś do jedzenia, a on przyjął to z wdzięcznością.
Zaciekawiona jego historią, Laura zauważyła, że pomimo zmęczonego wyrazu twarzy, Arnold wydawał się tak młody jak ona. Arnoldzie, jak nauczyłeś się tak dobrze dbać o ogród? Zapytała szczerze zainteresowana Laura. Odkąd byłem mały, pomagałem ojcu w naszym ogrodzie warzywnym. To był nasz wspólny czas, w którym uczył mnie życia, wyjaśnił prosto Arnold. Masz błogosławione ręce, Arnoldzie. Mój ogród nigdy nie wyglądał tak pięknie, powiedziała Laura, rozglądając się z wdzięcznością i podziwiając, jak pielęgnacja zmieniła otoczenie. Arnold pokornie jej podziękował. To przyjemność pomagać, pani Lauro. Cieszę się, że podoba ci się ta praca. Zachęcona przemianą ogrodu, zaproponowała mu więcej zadań na podwórku. Młody mężczyzna przyjmował każde nowe zadanie z wdzięcznością, dziękując nie tylko za możliwość pracy, ale także za to, że znów poczuł się przydatny. W miarę upływu dni, po powrocie do domu z pracy, Laura miała okazję dowiedzieć się więcej o historii życia Arnolda. Początkowe zaufanie, jakim go obdarzyła, zaczęło się umacniać, gdy dostrzegła głębię jego doświadczenia. Podążając za swoim instynktem, postanowiła mu zaufać, oferując mu pomocną dłoń i szansę na nowy początek. Pewnego popołudnia, gdy Arnold odpoczywał po zakończeniu prac ogrodowych, Laura zaproponowała mu kawę i postanowiła rozpocząć rozmowę. Arnoldzie, wygląda na to, że twoje życie nie było łatwe, zaczęła rozmowę delikatnie, starając się lepiej zrozumieć młodego człowieka, który wniósł tak wiele zmian do jej życia. Arnold zawahał się, a jego zrogowaciałe dłonie spoczęły na stole. Przez kilka chwil wpatrywał się w podłogę, jakby szukając odwagi w bolesnych wspomnieniach. Z głębokim westchnieniem zaczął mówić, a jego głos był przepełniony emocjami. Dorastałem w małej wiejskiej wiosce. Zaczął, jego oczy były odległe, jakby przeżywał każdą chwilę na nowo. Moje dzieciństwo było szczęśliwe. Spędzałem dni pomagając ojcu w ogrodzie. To był nasz wspólny czas. Nauczył mnie o ziemi, o cierpliwości i o życiu. Arnold przerwał, a jego oczy wypełniły się łzami, które próbował powstrzymać. Ale wtedy wszystko się zmieniło. Przez naszą wioskę przetoczyła się niszczycielska powódź. W ciągu jednej nocy straciłem dom i rodziców. Jego głos załamał się na wzmiankę o rodzicach. Ciężar straty wciąż był widoczny w każdym słowie. Laura poczuła gulę w gardle, czując empatię dla bólu młodego mężczyzny. Potem, kontynuował Arnold, nie miałem już nic. Byłem zmuszony zostawić wszystko i poszukać nowego życia w innym mieście. Spędziłem miesiące szukając pracy, często śpiąc na ulicy, nie wiedząc, co przyniesie kolejny dzień.
Potrząsnął głową, jego twarz była naznaczona cierpieniem, którego doświadczył. Wtedy zdałem sobie sprawę, że jedyną rzeczą, która wciąż przynosi mi spokój, jest praca z ziemią, powiedział, pojawiając się lekki smutny uśmiech. To było tak, jakbym uprawiając rośliny i pielęgnując ogrody, mógł ponownie połączyć się z moim ojcem i szczęśliwymi chwilami, które spędziliśmy razem. Pomagało mi to wytrwać, znaleźć siłę. Laura słuchała uważnie, poruszona szczerością w słowach Arnolda i odpornością, jaką wykazał pomimo wszystkich przeciwności losu. Nie spodziewała się, że za tym spokojnym i oddanym młodym człowiekiem kryje się tak złożona historia pełna wyzwań. Tego samego dnia, gdy słońce zaczęło zachodzić i zabarwiło niebo złotymi odcieniami, Laura była w domu, gdy usłyszała pukanie do drzwi. Gdy je otworzyła, zobaczyła stojącą w progu Martę, matkę jej zmarłego męża. Na twarzy Laury pojawiło się zdziwienie, ponieważ Marta nieczęsto odwiedzała dom bez wcześniejszego uprzedzenia. Podczas gdy Laura przyjmowała Martę, Arnold był zajęty kończeniem naprawy bramy ogrodowej. Jego ruchy były precyzyjne i skrupulatne, skupione na każdym szczególe, aby upewnić się, że wszystko jest idealne. To właśnie wtedy zauważył przybycie Marty i zobaczył dezaprobatę na jej twarzy, gdy zauważyła go tam. Wchodząc do domu, Marta nie mogła powstrzymać zaskoczenia i rozczarowania, widząc na zewnątrz nieznanego mężczyznę. Tonem pełnym wyrzutu zwróciła się do Laury. Laurą, dlaczego wpuściłaś tu tego młodego człowieka? Czy to nie ten młody chłopak z sąsiedztwa, który wykonuje dorywcze prace za kilka dolarów? Laura, zachowując spokój, odpowiedziała: tak, Marta.
Tu jest Arnold.
Był bardzo pomocny przy naprawach w ogrodzie i innych częściach domu. Marta zmarszczyła brwi, wyraźnie niezadowolona. Nie wiem, czy to właściwe, by wpuszczać kogoś obcego do domu, który należał do mojego syna. Ludzie mogą rozmawiać. Musisz być ostrożna, Laurą. Podczas gdy rozmowa trwała w salonie, Arnold w milczeniu dokończył naprawy na zewnątrz, świadomy napięcia, jakie jego obecność nieumyślnie wywołała. Marta, wciąż pogrążona w żałobie po stracie syna i z żywymi wspomnieniami, często wyładowywała swoje frustracje na synowej. Od czasu do czasu odwiedzała ją, by sprawdzić, jak Laura radzi sobie w życiu. Tego dnia Marta pojawiła się niespodziewanie z zaproszeniem na ślub krewnej ze swojej strony rodziny. Laura poczuła się wzruszona i głęboko poruszona, nawet po tym wszystkim, co się wydarzyło, zdając sobie sprawę, że nadal jest uważana za część rodziny zmarłego męża. W ciągu tych tygodni Laura nadal dzwoniła do Arnolda w sprawie napraw. Dzięki swoim umiejętnościom i poświęceniu Arnold nie tylko odmienił fizyczną strukturę domu, ale także przywrócił nadzieję i radość w życiu Laury.
Jego zaraźliwa życzliwość i uważny sposób bycia sprawiły, że czuła się dobrze w jego towarzystwie. Wspólnie dzielili się historiami i nawiązali prawdziwą więź. Pewnego dnia, gdy Laura porządkowała swoje rzeczy w poszukiwaniu odpowiedniego stroju na wesele, na które została zaproszona, zauważyła, że specjalny naszyjnik, prezent ślubny od jej zmarłego męża, zniknął po tym, jak Arnold przeprowadził remont w wewnętrznej łazience. Utrata naszyjnika zdruzgotała ją, ponieważ była to jedna z niewielu namacalnych pamiątek, które miała po nim. Pierwszą osobą, o której pomyślała, że mogła go ukraść, był Arnold. Podejrzenie ugruntowało się w jej umyśle, mimo że wiedziała, jak niezawodny i miły wydawał się być. Kiedy Arnold przybył następnego ranka, Laura gwałtownie się z nim skonfrontowała. Arnoldzie, szukałam naszyjnika, który dostałam od męża w dniu ślubu, a który zniknął po tym, jak zrobiłeś porządek w łazience. Widziałeś naszyjnik. Młody mężczyzna był wyraźnie zaskoczony oskarżeniem. Pani Lauro, przysięgam, że nie dotykałem naszyjnika. Nigdy bym tego nie zrobił, powiedział ze smutkiem w oczach. Nie oskarżam cię, Arnoldzie, ale naszyjnik zniknął po naprawie. Nie wiem, co myśleć, powiedziała Laura ze łzami w oczach.
Rozumiem, pani Lauro.
Jeśli będzie mnie pani do czegoś potrzebować, będę na zewnątrz, powiedział Arnold ze smutkiem w głosie. Arnold zebrał swoje rzeczy i opuścił dom Laury ze złamanym sercem. Nie rozumiał, jak coś takiego mogło się wydarzyć. Nawiązał tak piękną przyjaźń z Laurą, a teraz wszystko wydawało się rozpadać. Minęło kilka tygodni. Minęło kilka tygodni od incydentu, a Arnold zniknął z sąsiedztwa bez śladu. Jego nieobecność tylko utwierdziła Laurę w przekonaniu, że ukradł jej naszyjnik i uciekł. Czuła się głupio, że zaufała nieznajomemu, ale nie mogła zignorować empatii, jaką do niego czuła. Świadomość, że Arnold również borykał się z poważnymi trudnościami, poruszyła wrażliwe miejsce w jej sercu, pozostawiając ją rozdartą między rozczarowaniem a pragnieniem zrozumienia okoliczności, które doprowadziły go do takiego zachowania. Ślub kuzyna w końcu nadszedł, a Laura była podekscytowana możliwością ponownego spotkania się z tak wieloma bliskimi. Została ciepło przywitana przez przyjaciół i rodzinę, ze szczerymi uściskami i słowami pocieszenia wymienianymi podczas ceremonii. Gdy tylko formalności dobiegły końca, Laura szukała wśród gości Marty, swojej byłej teściowej. Gdy w końcu ją dostrzegła, coś od razu przykuło jej uwagę. Marta miała na sobie naszyjnik należący do Laury, ten sam, o którego kradzież oskarżyła Arnolda. Laura była przez chwilę oszołomiona, próbując przetworzyć widok przed nią z niedowierzaniem i silnym poczuciem dyskomfortu. Laura podeszła do Marty.
Przepraszam, Marto, ale dlaczego nosisz naszyjnik, który dał mi twój syn? To było dla mnie bardzo ważne, zapytała Laura, starając się opanować emocje w swoim głosie. Marta, bez żadnych oznak skruchy, odpowiedziała stanowczo. Wzięłam go w dniu, w którym poszłam do twojego domu. Ten naszyjnik należy do rodziny. Nie ma sensu zostawiać go z tobą. Musisz zrozumieć, że dla mnie też ma on szczególną wartość. Laura poczuła się rozczarowana brakiem wrażliwości Marty. Sposób, w jaki zabrała naszyjnik z domu, nawet jej o tym nie informując, był bolesnym ciosem dla młodej kobiety, która starała się zachować spokój w obliczu tej sytuacji. Wstrząśnięta tą rewelacją Laura zdała sobie sprawę, że nie tylko niesprawiedliwie oskarżyła Arnolda, ale także stanęła w obliczu nowej rzeczywistości z Martą. Tego dnia Laura zdecydowała, że jest zmęczona cierpieniem z powodu działań swojej teściowej Marty, które pozostawiły ją smutniejszą i bardziej niezadowoloną. Każda wizyta Marty utrudniała Laurze pójście naprzód. Po tym, co stało się z naszyjnikiem, Laura postanowiła zdystansować się od byłej teściowej, aby chronić swoje zdrowie psychiczne i emocjonalne, zdając sobie sprawę, że toksyczna relacja wyczerpuje jej siły i uniemożliwia jej odnalezienie spokoju. Później Laura nie mogła pozbyć się Arnolda ze swoich myśli. Żałując, że niesłusznie go odepchnęła, postanowiła go odszukać. Bezpodstawne oskarżenie z pewnością utrudniło i tak już ciężką podróż młodego mężczyzny. Co więcej, w tak krótkim czasie zdała sobie sprawę, że był dobrą i życzliwą osobą. Przypomniała sobie ich natychmiastową więź i to, jak jego obecność wniosła światło i nadzieję do jej życia. Zdeterminowana, by naprawić swój błąd, Laura poszła za głosem serca i zaczęła szukać Arnolda w całym mieście. Wiedziała, że jeśli go znajdzie, będzie mogła przynajmniej spróbować go przeprosić i pokazać mu, że wciąż wierzy w jego dobroć. Spacerowała ulicami i parkami, odwiedzała miejsca, w których mógł pracować, zawsze z nadzieją, że go znajdzie. Z każdym krokiem jej determinacja rosła. Byli dla siebie dobrzy i Laura była gotowa zrobić wszystko, by naprawić swój błąd. W końcu, kilka miesięcy później, los wyciągnął pomocną dłoń i Laura znalazła Arnolda na miejskiej imprezie. Był nie do poznania, silniejszy i bardziej pewny siebie, z odnowionym wyglądem. Podeszła do niego z sercem w dłoni, próbując zrozumieć, co się dzieje. Arnoldzie, proszę, wybacz mi. Bardzo żałuję, że cię oskarżyłam, ale teraz odkryłam, gdzie trafił mój naszyjnik, powiedziała Laura ze łzami w oczach. Arnold spojrzał na nią ze spokojem.
Rozumiem, Lauro.
Nigdy nie zrobiłbym niczego, co mogłoby cię skrzywdzić, powiedział Arnold. Zbliżyli się do siebie i rozmawiali przez całą noc. Laura wyjaśniła, co stało się z naszyjnikiem i jak to wszystko było wielkim nieporozumieniem. Arnold wyjaśnił również, że po spotkaniu z Laurą szukał pomocy i przy wsparciu pracownika socjalnego był w stanie rozpocząć nową podróż, zapewniając sobie stałą pracę i przyzwoite miejsce do życia. Laura uśmiechnęła się, czując, jak robi jej się ciepło na sercu. Tego wieczoru udali się do lokalnej restauracji, wspominając wspólne dobre czasy. Śmiali się, rozmawiali o swoim życiu i dzielili się marzeniami na przyszłość. Z biegiem czasu ich przyjaźń delikatnie przekształciła się w romans. Podróż, która rozwijała się naturalnie i bez wysiłku. Była to miłość, która rozkwitała każdego dnia, przynosząc komfort i satysfakcję z bycia razem. Z czasem miłość między Laurą i Arnoldem stała się jeszcze silniejsza. Pobrali się i wspólnie pokonywali wyzwania, budując rodzinę i spełniając swoje marzenia. Po pewnym czasie Laura postanowiła porozmawiać z Martą, swoją byłą teściową. Nie lubiła być w tak napiętej sytuacji z kimś, kto kiedyś był częścią jej rodziny. Podczas rozmowy Marta pokazała się jako matka wciąż w żałobie, sfrustrowana, ale też żałująca swoich czynów. Po tej chwili szczerości i skruchy oboje byli w stanie się pogodzić, a ich relacje znacznie się poprawiły. Dziś Laura i Arnold patrzą wstecz i widzą, jak każda napotkana trudność doprowadziła ich do miejsca, w którym są teraz. Celebrują wspólne życie, wiedząc, że każda chwila, dobra czy zła, doprowadziła ich dokładnie tam, gdzie powinni być, razem, szczęśliwi i spełnieni. Historia Laury i Arnolda jest świadectwem tego, jak przypadkowe spotkanie może zapoczątkować podróż uzdrowienia i transformacji, ujawniając ukryte piękno pośród bólu i straty. Jeśli Ci się podobało, polub i zasubskrybuj kanał. Zostaw komentarz z liczbą od 1 do 5, aby dać nam znać, jak bardzo podobała Ci się ta historia. Obejrzyj również wideo, które jest obecnie wyświetlane na ekranie. Do zobaczenia wkrótce.